Ekonomia, kapitał, gospodarka.
Drewnianą.
Tadeusz Mosz, witam Państwa bardzo serdecznie. Zapraszam do drugą część EKG. To Andrzej Arendarski się odzywał i mówił, że Fenianie mają w liniach lotniczych jeden samolot Tu-134 z piękną boazerią w środku. To właśnie Andrzej Arendarski.
Ja myślałem, że na zewnątrz.
<laughs> Były minister współpracy gospodarczej za granicą, prezes Krajowej Izby Gospodarczej. Jest z nami także Krzysztof Barenbruch, prezes Związku Firm Doradztwa Finansowego, wiceprezes Finanse.
Ale jakoś taka, jakimś rozmarzeniem o tym mówię.
Maciej Grelowski, przewodniczący Rady Głównej Business Center Club. Przepraszam, co pan imputuje tu Andrzejowi Arendarskiemu, że chciałby mieć taki samolot z boazerią Tu-134?
Boazeria zawsze wprowadza w taki nostalgiczny nastrój, tak.
A tak na marginesie chciałem zapytać Andrzeja Arendarskiego, a co pan właśnie tutaj robi?
Ale w zasadzie...
A dlaczego pan nie jest w Chinach z panem prezydentem?
Stawialiśmy tutaj zakłady i byliśmy przekonani w 100%, że dzisiaj pana nie zobaczymy w
Tam wielu...
No jakoś pan prezydent nie zaprosił, no to nie pojechałem.
klubie.
Nie zaprosił pana?
Nie, no pan tak dziwnie to wszystko wygląda. Ta wyprawa.
A dlatego, że nie zaprosił?
No ale...
Nie, żartuję. Dziwnie wygląda, ponieważ złożyliśmy ofertę kancelarii prezydenta, że zorganizujemy ten wyjazd, bo jest bardzo dużo chętnych, mieliśmy bardzo dużo osób zwracających się, bo tradycyjnie to robiliśmy.
Tak?
No i dowiedziałem się, że robią to dwa ministerstwa. Nie było wybrane, czyli Ministerstwo Spraw Zagranicznych i Ministerstwo Gospodarki, a na miejscu tam spotkania z biznesem urządza PARP.
Gospodarki.
No i było wszystko w porządku, bo PARP takie rzeczy umie robić, więc tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń. Natomiast organizacja wyjazdu wyglądała tak, że przedsiębiorcy dostali datę i miejsce stawienia się w Szanghaju i w Pekinie na spotkania z biznesem. My to robiliśmy trochę inaczej. Mianowicie
Czy znaczy podróżował, bo to...
To znaczy co, oni muszą polecieć sami, tak?
Tak, bo prezydent poleciał sam, a...
muszą polecieć sami. Prezydent poleciał sam. Jak...
No właśnie, a czym pan prezydent poleciał?
Tego nie wiem. Natomiast my organizowaliśmy to,
Może dlatego, że nie dysponujemy w tej chwili takim dużym samolotem.
no ale to zawsze się czarteruje, prawda? I biznes za to płaci, to nie jest to...
Fajnie i przedsiębiorcy polscy mają wyznaczony termin spotkania z polskim prezydentem w Pekinie.
No tak.
No ale
No termin jest bardzo
Ale
dlaczego?
ważny zaraz, no musi
No.
zaraz, ale pan nie
No ale
być wyznaczony termin.
sądzi, ale pan nie sądzi, że prościej było tak jak kiedyś na przykład my czarterowaliśmy samolot, prawda, albo kupowaliśmy bilety, załatwialiśmy autokar, który zawoził do hotelu, z hotelu tam na miejsce spotkania, później organizowaliśmy te spotkania z biznesem, ewentualnie wizyty, później jeszcze program kulturalny.
razem to powinno być, no przecież. No ale bardzo ważną rzeczą było to, że wszystkie wizyty z prezydentem, te osoby, które z biznesu leciały, leciały tym samym samolotem.
Ale może...
No to było fajnie,
A to
Podczas lotu
prawda?
jeszcze z prezydentem Kwaśniewskim, o tym
Tak.
z
mówicie, bo...
No tak, przychodził, no Wałęsa tak samo.
Kwaśniewskim, tak, przychodził, tak rozmawiał, nawiązywał, ministrowie byli, cały czas
No.
Dokładnie.
byli razem, no, poza tymi no, super formalnymi sprawami, które obciążały i to jednak to razem Ta obecność wszystkich dawała dodatkowy impuls.
No dobrze, ale a może nie było z tego rezultatów stosownych i dlatego zmieniono sposób organizacji.
Nie, były bardzo dobre były rezultaty i zawsze właśnie my tego nie potrafimy wykorzystywać. Wykorzystują to wszyscy.
No a mówi pan, że dobre rezultaty, nie potrafimy tego wykorzystywać. No to jak?
No, były dobre rezultaty, bo zawsze są, jak się leci, szczególnie do takich krajów, gdzie państwo ma wiele do powiedzenia, to jak się leci z prezydentem czy z premierem, to jest inna sytuacja.
No właśnie, tak, to takie Chiny, właśnie tam jest to bardzo ważne, żeby to, bo są kraje, w których to nie ma zupełnie znaczenia, nikt na to nie zwraca uwagi, ale
No tak, bo to była pierwsza wizyta od 14 lat prezydenta Polski, także to rzeczywiście...
tak. Tak, znaczy bardzo dobrze, że jest grupa przedsiębiorców i to znacząca,
No dobrze, może bardziej będą cenić, jak sami zapłacą za bilety.
ale nie, to zawsze płacili, tylko że po prostu rzecz
Wszystko było zorganizowane.
Mhm.
polegała, przecież to nie prezydent za swoje pieniądze zapraszał, nigdy trzeba było zapłacić, ale sama obecność z całą ekipą oficjalną i kontakt z nią bezpośredni, to były naprawdę bardzo ważne sprawy.
EKG.
Zgodnie z porządkiem naszej audycji powinniśmy zapytać, czy jesteśmy bogaci, czy biedniejsi. Krzysztof Barenbruch.
Jesteśmy bogatsi. Zgodnie z danymi podanymi w piątek średnia płaca w sektorze przedsiębiorstw wzrosła, ale, to jest małe ale, jej dynamika wyhamowuje i w stosunku do października to już jest minimalna zmiana. Natomiast lepsze od oczekiwań są wskaźniki świadczące o wzroście zatrudnienia. Tłumaczone to jest tym, że rzeczywiście wyjątkowo łagodne zimy mamy w tym roku i te prace, które najczęściej kończyły się w listopadzie, są przedłużone jeszcze w przypadku...
A co z tą inflacją? Co z tą inflacją?
Dobrze, to za chwilę do tego dodamy. A dlatego wzrost zatrudnienia jest większy niż się spodziewano. Natomiast rzeczywiście jest tak, że dane podane w tym tygodniu świadczące o tym, że mamy wyjątkowo wysoką inflację i to wszystko powoduje, że owszem, jesteśmy bogatsi, natomiast biorąc pod uwagę wskaźnik realnych dochodów, no to się powolutku dochodzimy do poziomu, w którym ten realny wzrost będzie minimalny. Tak? Bo jak wyższa inflacja, mniejsza dynamika wzrostu wynagrodzeń powoduje, że realnie zaczniemy
Mhm.
Czy jesteśmy minimalnie bogaci?
zarabiać coraz mniej. Minimalnie.
Znaczy ja bym raczej tego symptomów tego bogactwa dopatrywał w tych przepełnionych centrach i zapowiedziach organizacji handlowych o zwiększającej się z roku na rok wielkości sprzedaży, tam powyżej 10% wobec tych wydatków, więc to jest, bo pamiętacie, parę tygodni temu tak skromnie opublikowano dane, że Polacy nie zamierzają wydać na święta i na prezenty znaczących kwot, a jak przyszło
Minimalnie bogaci.
Tak.
co do czego, to nawet zaparkować nie <laughs> można w pobliżu
Tak, ale
Ale to już od kilku miesięcy jest tak.
centrum.
to nie jest takie, myślę, że bardzo jednoznaczne. Ja z utęsknieniem czekam na te dane, ale myślę, że bardzo zmienia się struktura już. Podaje się bardzo precyzyjne informacje o tym, że owszem, Kupujemy taką samą ilość rzeczy, ale raczej tańsze. Rezygnujemy z prezentów dla siebie i dla najbliższych na korzyść dzieci. Także ta struktura się zmienia. Rzeczywiście Polacy coraz bardziej, bojąc się kryzysu roku przyszłego.
Znaczy ona, struktura się zmienia, ale per saldo wzrastają wydatki na ten cel.
Tak, Rzeczpospolita nawet dzisiaj straszy trochę. Portfele Polaków gwałtownie chudną, nadchodzi fala podwyżek, będzie popyt na tańsze towary.
A to jest inne pytanie, panie redaktorze, co będzie jutro, a nie co dzisiaj.
Wysokość niektórych podwyżek nie została jeszcze ustalona. Wiadomo na przykład, że zdrożeje gaz, ale jak bardzo, jak bardzo nie jest jasne. No tak, no to co będzie
Tak, no nie, to będzie dosyć szokowa.
A pan, panie prezesie, już lampki kupił za 6 zł na choinkę?
Nie, cały czas działają, nie kupuję w tym roku lampek.
Te
Cały rok działały?
One
lampki, które
Cały
mi się
pan kupił?
rok?
amortyzują znakomicie i to jest 4.
A to ile lat temu było? Proszę państwa, bo tutaj 4 lata temu chyba Maciej Glowski bardzo ubolewał, że musiał
I one były chińskiej produkcji i wytrzymały i cały czas się świecą.
wydać na lampki 8,72 czy coś takiego i tu bardzo przeżywał ten
8 zł pamiętamy.
No właśnie. I
swój wydatek jako człowiek oszczędny, no ale widzę, że działają. No to dobrze, nie będziemy musieli zrzutki robić.
działają, działają tak.
EKG.
Rząd w końcu pozwoli upaść zadłużonym obywatelom, donosi dzisiejszy dziennik Gazeta Prawna. Bankrutując, dłużnik będzie mógł zachować mieszkanie, dostanie bezpłatną pomoc prawną. Wielokrotnie mówiliśmy na naszej antenie, proszę Państwa, o tym, że przepisy upadłości konsumenckiej są bez sensu w takim sensie, <laughs> przepraszam, są no, nieżyciowe, o tak można by rzec, bowiem tych, którzy zgłaszają chęć upadłości, jest bardzo niewielu, a spośród tych niewielu, którzy zgłaszają, też bardzo niewielu może
<laughs> Bardzo to poeta.
Upaść.
upaść, bowiem bogatym trzeba być, żeby upaść. Najważniejsze zmiany to możliwość zachowania mieszkania przez dłużnika, obowiązek próby zawarcia układu z wierzycielem oraz pomoc prawna przy składaniu wniosków. Czyli możliwość zachowania mieszkania, obowiązek próby zawarcia układu z wierzycielem oraz pomoc prawna przy składaniu wniosków. Autorem nowelizacji przyświeca idea, aby bankructwo nie oznaczało zniszczenia życia osoby upadającej, co prowadzi do wykluczenia społecznego i generuje nowe koszty. Oj Boże. Generuje nowe koszty dla państwa. To generuje właśnie, mi się bardzo
Sui generis.
nie podoba. Co się zmieni? Bankrut nie musi sprzedać mieszkania. Dziś lokal automatycznie wchodzi w skład masy upadłościowej, z której pokrywane są koszty postępowania sądowego i płaca się wierzycieli. Dłużnik może jedynie otrzymać pieniądze na wynajem mieszkania przez rok. W efekcie cała rodzina zagrożona jest bezdomnością. To jest dzisiaj. Ale ustawodawcy idą także na rękę wierzycielom. Dłużnik będzie musiał zmienić mieszkanie na mniejsze lub o niższym standardzie, a zyskane pieniądze przeznaczyć na spłatę części długów. Łatwiej będzie ponosić koszty postępowania. Jeśli nawet majątek dłużnika nie wystarczy na zaspokojenie roszczeń wierzycieli, sąd powinien się zgodzić na jego upadłość. Ułatwieniem dla dłużników jest możliwość skorzystania z bezpiecznej pomocy prawnej.
No to ważne chyba zmiany. Czy one wystarczą do tego, aby jakby czyścić te kwestie? To znaczy no, czyścić sprawy ludzi zadłużonych, którzy nie są w stanie wywiązać ze swoich długów, czy spłacić swoich długów.
Ta ustawa nosi tytuł Postępowanie upadłościowo-naprawcze i ważne, żeby rzeczywiście pamiętać o tej drugiej części, nie tylko w takich kategoriach, że osoba, która ma kłopot ze spłatą swoich zobowiązań albo rzeczywiście nie jest w stanie ich regulować, no to musi ogłosić upadłość, ale powinna też mieć realną szansę na to, żeby naprawić swoją sytuację. Przy jednym założeniu, które ustawa zachowuje cały czas, że ewentualnie upadłość może ogłosić osoba, która znalazła się w takiej sytuacji nie swojej winy, bo cały czas pamiętajmy jednak o dwóch stronach tego medalu. Nie można wprowadzać ustawy, która spowoduje lawinowy proces naprawczy osób, które w sposób świadomy zadłużały się i w sposób nieodpowiedzialny pobierały pieniądze z banków czy z innych instytucji, celowo doprowadzając do sytuacji upadłości. W związku z tym, której ewentualnie koszty upadłości no, byłyby przesunięte na klientów, którzy w sposób uczciwy pożyczają pieniądze, po czym je oddają. W związku z tym należy tą równowagę zachować. Wydaje się, że te zmiany, które ewentualnie zostaną wprowadzone, będą przetestowane w życiu i wtedy będziemy w stanie to ocenić, na ile zwiększy się liczba osób, które z tego skorzystają, pamiętając cały czas, żeby zachować odpowiednią równowagę odpowiedzialności versus możliwości wprowadzenia systemu naprawczego.
Proszę Państwa, warto przypomnieć, że po 3 latach funkcjonowania upadłości konsumenckiej ogłosiły ją zaledwie ile osób? Pamiętacie?
Nie wiem.
17?
31, proszę pana, 31 po 3 latach.
O!
Od 2009 roku do sądów spłynęły zaledwie 1792 wnioski. 1792 wnioski i 31 osób skorzystało z upadłości konsumenckiej.
Ja bym jeszcze jedną rzecz dodał. Dzisiaj rzeczywiście dodatkowo wchodzi w życie zmiany ustawy o kredycie konsumenckim i te zmiany idą w kierunku brania większej odpowiedzialności ze strony osób pożyczających, ale z drugiej strony firmy pożyczające, czyli banki czy instytucje będą zobowiązane do tego, że w sposób przejrzysty pokazywać wszystkie koszty związane z zaciąganiem kredytów. Ja myślę, że w ogóle ta tendencja taka, w której z jednej strony pewne ograniczenia znikają, ale z drugiej strony obowiązki informacyjne ze strony banków wzrastają, no jest właściwym kierunkiem.
Ale to jest fantastyczne, że trzeba było tylu lat, żeby dojść do tego, żeby ustawowo uregulować, że oferta dla klienta musi być jasna, czytelna i zrozumiała.
Maciej Grabowski.
Choć krytycy tej noweli dzisiejszej zarzucają, że w dalszym ciągu będzie to można drukować malutkimi literkami gdzieś tam na dole,
Przepraszam, to jest kwestia zawsze definicji. To jest kwestia definicji, tak.
Nie, bo można odnieść wrażenie, proszę Państwa, czasem, że no bo nie sądzę, żeby ustawodawca był, przepraszam za wyrażenie, ale nie chciałbym nikogo tu obrazić, ale idiotą.
prawda?
No bo czasem, no bo czasem można odnieść wrażenie, że przepisy są wprowadzane i wiadomo, że nic z tego nie będzie.
No właśnie.
Często nawet takie.
Że znaczy nie można odnieść, tylko jest pewność, jest pewność, że nic z tego nie będzie i w związku z tym można odnieść wrażenie, że te przepisy są wprowadzane po to, żeby były, żeby się nazywało, a no mamy upadłość konsumencką, mamy przepisy o upadłości konsumenckiej.
No ale... No tak, no, panie redaktorze, nawet z dzisiejszej prasy, pomijając to, że prawda, trzeba było, ile kosztuje cały proces nowelizowania prawa konsumenckiego, kiedy ono było skierowane wyłącznie do tych, którzy losowo do tego spotkali, czyli było kryterium, i więc jeżeli kogoś losowo coś spotyka, to znaczy, że trzeba mu stworzyć warunki. Czytam dzisiaj też, że należy znowelizować ustawę o wieczystej dzierżawie, bo chcąc nas chronić, ustawodawca wprowadził, że co 3 lata można powiększać, ale okazuje się, że to działa,
Co powiększać?
A co powiększyć?
powiększać wysokość wyceny związanej z wnoszeniem opłaty za wieczystą dzierżawę.
Tak.
Ale okazuje się, że tak genialnie zrobiono ustawę, no bo zrobiono co rok w sposób drastyczny podwyższano.
Tak, bo to było, ale to trzeba powiedzieć, dlaczego to zrobiono. No zrobiono
Ale teraz się okazuje, że są procesy odwoławcze od tych wysokich wycen, które przez to, że ustawy zostały zamrożone i w świetle tej ustawy nie można obniżyć, bo ustawodawca powiedział, że i w górę, i w dół 3 lata się należy. Więc w związku z tym trzeba teraz znowu znowelizować tą ustawę i tak dalej, i tak dalej. No to jest jakiś po prostu absurd, horror. Jak można takie dziurawe prawo stanowić? I z pełną świadomością, bo ta ustawa jest z października.
niechlujstwo.
No to więc...
Informacje Radia TOK FM, po informacjach wracamy do EKG.